Hejo, tu Dogi. Witam w czwartym odcinku z gry Five Nights at Freddy's Security Breach. W dodatku Ruin. Więc okej, jesteśmy w miejscu, w którym skończyliśmy ostatni odcinek. No i będziemy kontynuować fabułę. Przyznam szczerze, przez cały dzień czekałem, aż będę mógł nagrać wreszcie ten odcinek. Zatem zaczynajmy już, skoro tutaj jesteśmy. No dobra.
Gregory! I gotta get in there.
W porządku. Tylko co my tutaj... Aha, no właśnie. No bo nie może być tak łatwo. No więc okej. Pójdę na przykład za tym. Więc to prowadzi gdzieś. Cześć, kumplu. Więc co my tutaj mamy? Uuu. W ogóle nie wiem, czy widzicie, ale ta dolna warstwa kulek to, to jest tekstura. To nie są kulki. No i okej, no powiedzmy, że jakoś optymalizacyjnie to pomaga, więc, więc rozumiem, dlaczego tak zrobili.
I can't get the mask off again!
O nie! Dobra. Udało nam się. No nieźle. E... I okej, kompletnie szczerze, jestem bardzo zadowolony z poprzedniego odcinka. Mimo że wyszedł całkiem długi, to uważam, że finalnie wyszedł okej. Że finalnie wyszedł całkiem spoko.
Eyeballs? Really? Gross, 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 gross!
Aha, tutaj. Eee... Okej, odsuwa się, no to może dam radę wyłączyć. Dobra. Więc tutaj mamy przejście na front. Z tej strony wchodziło się w głównej grze. Tam było wejście na górę. Ale zgaduję, że teraz jeszcze chyba nie powinienem tutaj być. Albo może...
Dobra. No więc idziemy na górę. Czy damy radę tutaj przejść? Hmm, chyba nie. O, ale tu jest kostka. Może na samym początku powinienem zająć się tymi child nodami w tamtej strefie? W ogóle zwróciłem na to uwagę, kto to jest? Czyżby to była Cassie? Nasza postać? Hmm. Okej. Więc okej, jako że widzę, że coraz mniej zaczynam mówić w tym fragmencie i trochę zaczynam się frustrować, no to opowiem wam ogólnie, co ciekawego mi się przydarzyło w komentarzu. Mianowicie youtuber, którego kiedyś zdarzało mi się oglądać, napisał komentarz pod moim filmem. I to jest wow, takie... Na pewno wielu z was może sobie wyobrazić, jak jakiś youtuber, którego kiedyś bardzo dużo oglądaliście, jakby nagle wam napisał komentarz. I wiecie, właśnie tak się czułem, że wow, niesamowita rzecz. No i pytanie, jak ja mam tutaj przejść, bo nie rozumiem. Aha. Okej, czyli to jesteśmy ewidentnie my, nasza postać. Um, Okej. Dobra, nie mogę wyłączyć, czyli... O... Tak, tak czułem. Roxy, Chica, nożyczki, oczy. Chica. Ojojoj. Nożyczki. I jeszcze oczy. E... E... Okej. Szczerze, moim zdaniem ten poziom jest słabo zaprojektowany. Dobra.
O, aż cztery. Dobra, no to wróciliśmy do środka. Czyli czy już mamy to? Dobra, mamy. Dobra. Ech, udało się. Kopalnia Foxy'ego. Całkiem ciekawy pomysł w ogóle. Aha, widzieliśmy to miejsce. Okej. No to dobrze wiedzieć. No to co nas tutaj czeka? W dół tego ciemnego korytarza.
I don't hear anything. I hope I'm not too late.
Czyżby jumpscare na dole drabiny? Bo to jest coś takiego niepokojąco długa drabina. Nie wiem, dziwny znak.
Monty?
Eee, cześć, Monty. Eee, no halo, gro, przecież to jest woda. Czyli animatroniki są wodoodporne. No to nieźle Fazbear Entertainment. Okej. No dobra, ciekawe. Plus jest taki, że akurat poruszanie się w tej grze jest zrobione całkiem w porządku, więc... Więc nie wygląda na to, żeby tutaj ja mam to w wodzie zrobić. Oj. No dobra, o. E, wybacz, Monty, wiesz, zdarza się. No hard feelings. Ogólnie. No to co my tutaj znajdziemy? Stawboty kolejne. Zjeżdżalnia jakaś? Oj, trochę zacięło. Zacina. Aha, tu jest drabina. No dobra.
Cześć. Ciasto. Ciasto to kłamstwo. Ej, mega fajne. Uuu. <laughs> Wujek Foxy. Normalny. No więc dobra. Idziemy do Roxy's Raceway. Czyli co? Czyżby to już był jakiś, nie wiem, finał gry?
Gregory? Gregory! I made it to the raceway. Are you okay?
Nie odpowiada, Mimik musi naładować baterię.
Hmm. I might be able to get a signal if I head deeper into the raceway.
W ogóle jestem ciekaw zakończenia. A co jeżeli się okaże, że to już był prawdziwy Grzegorz i on się po prostu jakoś dogadał z Mimikiem i z nim kooperuje? Ja jestem świadom, że moje teorie <laughs> brzmią jak jakieś, nie wiem, najgorsze pomysły. No ale wiecie, no. Pospekulować nie zaszkodzi. Okej. W ogóle jestem ciekaw, na którym etapie spotkamy Freddy'ego. No bo oczywiście nie możemy o nim zapomnieć. Ona, okej. Czemu ona się tak... Dobra. I teraz podejdzie tutaj. No i tutaj. I tuptamy powoli. I zobaczymy, co tutaj jest. Dobra. To mi się nie wydaje, że to jest prawdziwe niebo. Tak tylko <laughs> mówię. W ogóle jakaś czarna dziura z tej perspektywy. Ale to tylko logo Fazbear. Fazbear Entertainment? Lub nie wiem. Chyba Mega Pizzaplexu.
Okej. Tomasz Hajto przejechał Cassie i nie poniósł żadnych konsekwencji. Przepraszam, wiem, że nieśmieszne. Próbowałem. Okej.
Let go! Let go!
Aha. Nie, Roxy. Okej.
Gregory! I'm in Roxy Racers. Say something!
I can hear you. Can you hear me?
Yes, I can. What happened here?
Dlaczego ona tak powoli chodzi?
It looks like the whole place fell in.
Something tunneled out. Broke everything.
I really think I need to go get help or call the police.
What? How is that supposed to help? There's no time.
Fine. Am I even close? Where are you? This place is huge.
Down there. Sinkhole under the raceway.
Helpy, how do I get down there?
Aha. Okej, nawet nie wiedziałem, gdzie idę i no takie konsekwencje. No nieźle. Aha, tu jest droga. Okej, nie zauważyłem. Myślałem, że wlazłem do jakiegoś miejsca, z którego nie ma wyjścia. Biuro. No dobra. O, prawdziwy prezent. Fast token. No nieźle. Trochę takie FNAF Backroomsy. Aha. Okej. No dobra. Cwana gra. A tutaj? Dlaczego mi to znika? No, okej. Bonnie Mask.
Aha, dobra, wiem co to za dźwięki. Po prostu ustawiłem sobie stoper na czterdzieści jeden minut nagrania, które właśnie teraz wybiło. Okej, to jest droga do Bonnie Bowla. Błagam, mam nadzieję, że będzie można pograć w kręgle, proszę. To też jedna z rzeczy, które zostały odkopane w plikach e, podstawowej gry, więc podejrzewam, że też zostały wycięte i mogą się pojawić tutaj w D L C. No dobra. Tylko że też tutaj ostatnim razem były te endoszkielety. Aha. Mini Music Man. Cześć Paperplate. No to dobra, chyba nie. Chyba nie mam wyjścia. Muszę przejść obok niego. Okej, trochę zacięło. Eee, dobra, więc gdzie one prowadzą? Nie wiem jeszcze, jak one działają tutaj. No nie. To jest najgorsze, jak nie wiesz, jak coś działa. Dobra. Okej. Dobra, dopadłem cię. Eee. Eee. Eee, dobra, może się wycofam od nich. Zanim coś mi się stanie. Szybko ogarnę to i się stąd zmywam. O nie, ale to tam do nich prowadzi.
What are those things? They look like the D J.
Eee, dobra. <laughs> Okej, um, może to na tyle? Nie wiem, wybaczcie, że dzisiaj był taki średnio ogarnięty odcinek, ale wiecie, przepalone zwoje mózgowe.
Także druga zero dziewięć w nocy. Ja sobie jeszcze pomontuję ten film trochę. Resztę i tak dopiero gdzieś po południu ruszę. E, I do następnego.